Willian Jose na radarze. Tottenham wytrzyma dwóch Jose? Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Piłkarzyki. Jest czwartek, godzina 16 i czas na kolejne informacje ze świata piłki nożnej. Oczywiście rozpoczynamy od kwestii transferowych, jako że jest to centrum transferowe i zaczynamy od transferów potwierdzonych. Zanim jednak przejdziemy do tej kwestii, przypominam o wszystkich linkach w opisie, tam m.in. Patronite, media społecznościowe oraz dostęp do naszej grupy na Facebooku. Lennart Czyborra będzie reprezentował barwy Atalanty Bergamo. To dla nas, Polaków, bardzo istotna informacja, jako że żywo interesujemy się tym, co dzieje się z Arkadiuszem Recą, nie tylko z uwagi na oczywiste powiązania z reprezentacją Jerzego Brzęczka, ale przede wszystkim dlatego, że po prostu Arkowi kibicujemy. Jeżeli jednak chodzi o jego sytuację w Bergamo, no to tutaj ona się po prostu komplikuje. Dlaczego? Dlatego, że Czyborra, rocznik 9-9, ściągnięty jest na 4,5 roku. Tyle przynajmniej wynosi jego kontrakt, który wynegocjowała Atalanta z Heraklesem Almelo. To jest dość spora ciekawostka, dlatego że w internecie krążą przeróżne informacje, jakoby Schalke miało odkupić od Heraklesu Almelo Czyborrę, a następnie odsprzedać go, czy też sprzedać w zasadzie, do Atalanty Bergamo za te 4,5 miliona euro, które ostatecznie Atalanta musiała Heraklesowi zapłacić. To jest informacja nieprawdziwa. Dokopałem się do kilku źródeł w tej kwestii i wszystkie koncentrują się, mówią o tym, że Czyborra został wytransferowany prosto z Heraklesu. Ale jest to oczywiście nagana dla drużyny Dawida, czy też Davida Wagnera. Mianowicie, gdyby udało się go ściągnąć, a miało taką opcję Schalke, to wtedy za 800 tysięcy euro można było go sprowadzić do Gelsenkirchen, a następnie za te 4,5 sprzedać do Atalanty. Czysty zysk dla Schalke, nie uczynili tego, nie skorzystali z opcji wykupu swojego wychowanka, przecież jakby nie było. Dzięki temu cały profit zgarnia Herakles. Jeszcze ciekawostka, Atalanta, nie wiem czy świadomie wymierza taki psztyczek w nos Arkadiusza Rece, siódemka na plecach Czyborry, powiązania właśnie z polskim zawodnikiem, który ostatnio bardzo dobrze się zresztą przecież ze swoim macierzystym klubem zaprezentował, zdobywając, jeżeli można tak to ująć, asystę w meczu właśnie z drużyną Atalanty Bergamo. Szybkie dopowiedzenie, bo nie powiedziałem najistotniejszego, Czyborra to oczywiście lewy obrońca. Przechodzimy do Francji, bo tam niezwykle interesujący z perspektywy tego okienka transferowego transfer. Tino Kadewere przechodzi z Le Havre do ekipy Olympique Lyon, tak więc na Groupama Stadium będzie mógł prezentować swoje umiejętności, ale uwaga, dopiero od sezonu 2020-2021. Póki co wypożyczenie zwrotne do Le Havre, jednego z najstarszych klubów na kontynencie europejskim, to oczywiście taka poboczna ciekawostka. Jeżeli zaś chodzi o informacje konkretnie przylegające do wątku Musy Dembele i jego odejścia, nie wiem, czy coś to zmienia drastycznie w tej chwili, bo coraz więcej jest, ostatnio natrafiam tylko i wyłącznie na takie informacje, konkretów mówiących o pozostaniu Musy Dembele, który ma fantastyczny streak, jak to mawiają Anglicy, czyli serię gier w 2020 roku, właśnie w drużynie Olympiku Lyon. Przede wszystkim sam piłkarz wyraził wolę pozostania i najprawdopodobniej, to jest moje domniemanie, ale no, gdybym miał oszacowywać prawdopodobieństwo różnych scenariuszy, to ten jest najbardziej prawdopodobny. Usiedli z nim do stołu i powiedzieli: słuchaj Musa, jesteś nam potrzebny, gramy w fazie pucharowej Ligi Mistrzów, walczymy o jak najwyższe cele i chcemy wykręcić jak najlepsze osiągi w ligę, a sytuacja nie jest prosta, dlatego zostaniesz do końca sezonu, a później damy ci wolną rękę w perspektywie wyboru twojego następnego pracodawcy. Myślę, że Musa Dembele mógł na taki scenariusz po prostu przystać. Jest on komfortowy, ergonomiczny, ekonomiczny, no wszystko, co się wiąże z zachowaniem sił, jednocześnie też trzeźwości umysłu, bezpośrednio jest połączone z tym scenariuszem. Tak więc dla mnie opcja jak najbardziej racjonalna. Kadewere, jeszcze krótka charakterystyka, piłkarz, który ceniony jest głównie we francuskiej prasie, on zresztą już w grudniu był zapowiadany jako nowy nabytek Olympiku Lyon. Do wyścigu o tego piłkarza włączali się również Anglicy, dlatego ja coś więcej mogę mieć do powiedzenia na temat tego piłkarza, bo między innymi Southampton gorąco było nim zainteresowane, co wiązało się z sagą Che Adamsa i jego prawdopodobnym odejściem do Leeds, które jeszcze oczywiście miejsca nie miało. Tak więc masa wątków, ale co do samego piłkarza jest dynamika, jest odpowiednia perspektywa do rozwoju. W 20 spotkaniach tego sezonu 18 bramek w Ligue 2, do tego 4 asysty, więc jak widzicie liczby są to dość konkretne, zwłaszcza że kolejni rywale na liście w hierarchii strzelców Ligue 2 prezentują się zdecydowanie mniej imponująco. Jeżeli mamy zatem obserwować jakiegoś piłkarza z tej ligi, to jest to właśnie Kadewere. Ciekawe, jak będzie wdrażał się w sezon 2020-2021, ale to jest oczywiście kwestia do oceny za kilka miesięcy. Jack Robinson dołącza do ekipy Sheffield United i tutaj krótka informacja, 2,5-letni kontrakt podpisany z drużyną Chrisa Wildera. On mówił, że potrzebuje wzmocnień na bokach obrony, żeby odciążyć nieco swoich standardowych grajków na tych pozycjach. Zresztą było widać, że czasami ulegały przeciążeniom, że tak powiem, skrzydła Sheffield United, zwłaszcza w tym okresie noworoczno-świątecznym. Tak więc na pewno zawodnik potrzebny. Pytanie tylko, czy na pierwszy ogień pójdzie, chociażby w perspektywie następnych kilku spotkań, wątpię. Raczej rezerwista, ale bardzo przydatny w perspektywie dalszej części kampanii. Darko Jevtić żegna się z Lechem Poznań. Oczywiście, jeżeli jesteście kibicami Ekstraklasy, już o tym wiecie, doskonale zdajecie sobie sprawę, że nie będzie piłkarza, który punktował w Fantasy Ekstraklasa. No ale tak już zostając na ziemi i nie odnosząc się do kwestii związanych z jakimkolwiek gamingiem piłkarskim, to Darko Jevtić był filarem Lecha Poznań w wielu momentach kryzysowych, w wielu momentach, które wymagały pojawienia się takiego lidera. Piłkarz, który przecież dysponuje odpowiednim talentem, żeby grać w zdecydowanie lepszej lidze niż Ekstraklasa, więc nic dziwnego, że do Rubina Kazań ostatecznie Decyduje się przenieść. Walory piłkarskie wskazują na to, że zdecydowanie powinien sobie poradzić. Tam długoterminówka podpisana. Jevtić zresztą wyrażał wolę i poinformował włodarzy Lecha Poznań, że szykuje się do przeprowadzki, szykuje się do innej misji piłkarskiej i po prostu dali mu zielone światło. Myślę, że zasłużył na taki właśnie scenariusz. A jeżeli już jesteśmy przy ofensywnym pomocniku, który no już jest byłym zawodnikiem Lecha Poznań, to warto nawiązać do kogoś, kto również z Polską się wiąże. Jest to oczywiście Kamil Wilczek, piłkarz GSTP. Staje się nowym przedstawicielem polskiej emigracji w Turcji. To jest, myślę, że całkiem ciekawy kierunek, który został podjęty przez Wilczka. Oczywiście w Brøndby była komfortowa sytuacja, bo miał stworzoną wokół siebie bardzo fajną aurę. Kibice go szanowali, zresztą popisy umiejętności strzeleckie Kamila Wilczka znalazły naprawdę spore rzesze fanów w samej Danii, więc Brøndby jako zespół z Kopenhagi, który gdzieś tam pozostawał w ostatnich kilku latach czy ostatnich dwóch dekadach na mniejszym lub większym marginesie, zyskał kogoś, kto rzeczywiście tę morale mógł podnieść. Zobaczymy, jak będzie prezentować się jego kariera. Może pójdzie śladami Grosika. Nigdy nie jest za późno przez Turcję do jakiegoś bardziej porządnego piłkarskiego gruntu top 5 lig europejskich. Nie wykluczam, choć oczywiście mówię to pół żartem, pół serio. Trzymamy kciuki za udaną misję Kamila Wilczka. Dwie krótkie informacje dotyczące wypożyczeń. Genoa zezwala na przejście Riccardo Saponary do drużyny z Apulii, czyli do ekipy Lecce. Liveraniemu na pewno taki piłkarz się przyda. W tym sezonie zdecydowanie mniej eksploatowany, ale to wiąże się z problemami samego Saponary. Jeżeli zaś chodzi o jego sylwetkę, to możecie kojarzyć ją z poprzedniego sezonu. Mówiliśmy nawet o Saponarze na kanale Piłkarzyki. Wtedy prezentował się u boku takich wielkich polskich piłkarzy jak Karol Linetty czy Bartek Bereszyński w drużynie Sampdoria, więc po przeciwnej stronie miasta, chociaż to nie jest przeciwna strona miasta, bo Luigi Ferraris reprezentuje oba kluby w Genui. Tak czy inaczej to jest wypożyczenie numer 1, o którym chciałbym powiedzieć do końca sezonu, a drugie wypożyczenie również do końca sezonu to wypożyczenie Roberto z West Hamu do Deportivo Alaves. Nie mówiliśmy o tym wcześniej, powinniśmy, bo to miało miejsce no już jakiś czas temu, ale wiąże się to przede wszystkim z przyjściem Darrena Randolpha, więc to jest też kwestia, której nie poruszyliśmy wówczas, ale przejście Roberto to jest na pewno coś, co przyjmują fani West Hamu z wielką ulgą i tym, którzy obserwują Premier League, na pewno nie muszę tłumaczyć dlaczego, a tym, którzy pozostają w cieniu obserwacji tego, co dzieje się z angielską elitą, powiem, że Roberto no, nie należał do bramkarzy, którzy pokazywali się z fantastycznej strony między słupkami angielskich bramek. No i jeszcze szybkie ploteczki w liczbie 3. Willian José jest już o krok od przejścia do drużyny José Mourinho. Tak prezentuje się przynajmniej obecny stan rzeczy, obserwując moje wyselekcjonowane strony fanowskie na social media, które pozostają w styczności z klubem z północnej części Londynu. No, wychodzę z taką tezą, że najprawdopodobniej jest to już dopięty scenariusz. Może być ona nieco zbyt odważna, ale trąbi się o tym, mówi się coraz głośniej, coraz więcej, tym bardziej, że sam Jose Mourinho powiedział, że brakuje mu strzelb z przodu. Kontuzja Harry'ego Kane'a, wiadome plotki łączące nawet Polaków z przejściem do Tottenhamu oczywiście. To wszystko powoduje, że no, ta presja, którą poprzez konferencje prasowe na zarząd Tottenhamu zaczyna wywierać Jose Mourinho, pomimo że jak przychodził do Tottenhamu zarzekał się, że nikogo w tym sezonie nie potrzebuje, jest coraz większa. Trzeba rzeczywiście kogoś na szpicę ściągnąć, umówmy się, racjonalnie patrząc na perspektywę kadrową Tottenhamu, na jej głębię, takiego typowego snajpera, który mógłby chociaż trochę nawiązać do Harry'ego Kane'a, szukać ze świecą. Lucas Moura, pomimo tego, że występował na szpicy, na pewno nie jest takim zawodnikiem. Son również ma zupełnie inną charakterystykę piłkarską. Willian Jose, piłkarz nieanonimowy, jeżeli tylko śledzicie La Ligę, na pewno wiecie, o kim mowa. Real Sociedad zresztą korzystał z jego usług wielokrotnie. My na kanale Piłkarzyki przywoływaliśmy jego umiejętności strzeleckie. Sam piłkarz podobno wyraził również wolę, żeby przejść do Tottenhamu, informując o tym zarząd klubu. Druga informacja to ta, która łączy Lipsk z Danim Olmo. Coraz więcej konkretów pojawia się na linii Dynamo Zagrzeb, czy też Chorwacja i Niemcy. Jak wiemy, powiązania bezpośrednie Daniego Olmo, inaczej Chorwacji z Niemcami przez lata w perspektywie różnych zdarzeń historycznych były dość spore, więc całkiem ciekawie ten ruch na tym tle by wyglądał. To oczywiście taka ciekawostka z mojej strony, jak widzicie już kolejna w tym materiale. Niemniej jednak Lipsk i Dani Olmo wydaje się to fantastyczny scenariusz, chociażby z uwagi na to, o czym mówiliśmy, czy to w odcinku Trenera pod lupą, gdzie braliśmy pod uwagę, jak Nagelsmann buduje swoje drużyny, czy to z perspektywy no, takich prostych truizmów, gdzieś tam konstruowanych na bazie obserwacji mediów społecznościowych, gdzie cały czas hypowana jest ta opcja pod tytułem Nagelsmann daje szansę młodym. A taki magik jak Dani Olmo, myślę, że wkomponowałby się do każdego zespołu, który lubi stawiać na takie no, różne rozwiązania pod kątem taktycznym, co zresztą było widać w Dynamie. On się odnajdywał w zespole, który lubił kombinować w Lidze Mistrzów, to było aż nadto widoczne. Jeżeli zaś chodzi o tą ostatnią, finalną plotkę, no to jest to Bruno Fernandes. Ja nie wiem ostatecznie, kiedy skończy się ta saga, to wszystko jest wyjątkowo śmieszne. Cały czas przewijają się słowa, że to wina Woodwarda, że to wina Glazerów, że to wina nie wiadomo kogo, najprawdopodobniej Sportingu Lizbona, Mendesza, który jest również zaangażowany w negocjacje związane z tym piłkarzem. Podobno United nie chce, żeby tam Mendes był zawarty w tych całych negocjacjach i tak dalej, i tak dalej. Od tego wszystkiego można dostać białej gorączki. Na miejscu kibiców United ja już też powoli wpadałbym w takie stany.
To jest informacja, która po prostu poraża. Tym bardziej, jeżeli przypomnimy sobie poprzednią sagę z Bruno Fernandesem, która przecież ciągnęła się, ciągnęła. Krzywy tutaj, jak przypominam sobie materiały, był przekonany, że Bruno Fernandes ostatecznie wyląduje na Old Trafford i co? Nie miało to miejsca. Teraz również to miejsca nie ma. Pytanie, czy ostatecznie uda się ten transfer dopiąć, bo czas leci, moi drodzy, czas leci. W dzisiejszym odcinku również leci, więc tylko kilka słów na zakończenie tego materiału. Komentarz na gorąco po wczorajszych wydarzeniach. No, to co zrobiła Barcelona, bo może od tego zaczniemy, na Ibizie w pewnym momencie no, było katastrofalną rzeczą. To znaczy przy posiadaniu, które było dość imponujące, niektórzy maveni piłkarscy w Polsce wrzucali pewnego rodzaju screeny, które pokazywały, że akurat pod tym kątem Barca prezentuje się nienagannie, to już warsztat piłkarski, tak jak prezentowali się poszczególni zawodnicy, pozostawiało wiele do życzenia. Błąd, który wypominali komentatorzy polscy, ale również angielscy, jak widziałem później na skrótach z tego meczu Rickiego Puiga na początku przy bramce, która dla Ibizy padła, na pewno trzeba mieć na uwadze. Ale jeszcze ta indolencja, zarówno w środku pola, jak i z przodu, te momenty rwanej gry, którym później się przyglądałem na obszernym skrócie i na fragmencie meczu, do którego udało mi się uzyskać dostęp, to nie są rzeczy, które powalają na kolana i postawmy sprawę jasno. Setien, pomimo tego całego optymizmu i to również z mojej strony, gdzie na kanale Piłkarzyki przecież no, wyrażałem nadzieję, że to się wszystko szybko pozmienia, no musi po prostu przemyśleć sprawę i troszeczkę więcej czasu na pewno dostać, jeżeli chodzi o wdrożenie. Ja zawsze byłem raczej sceptyczny, jeżeli chodzi o takie wystawianie szybkich, krótkodystansowych, czy nie krótkodystansowych, bezmyślnych laurek. Raczej skłonny byłem oceniać z perspektywy kilku tygodni, nawet miesięcy, więc na spokojnie dajmy czas Setienowi, ale ten mecz do udanych nie należał. Real Madryt również prawie że poślizgnął się na mydle, ale ostatecznie udało się wybrnąć z tego, co było złe. Ciekawie wyglądała celebracja Garetha Bale'a z niższym rywalem, tak jakby bezpośrednio było to związane. Fajnie korelowało to, w jaki sposób obliczył, że piłka po interwencji obrońcy spadnie na jego klatkę piersiową i to, w jaki sposób uderzył piłkę na bramkę przeciwników, no budziło pewnego rodzaju śmiech i to komiczne było. Z mojej strony no tylko pojawił się taki delikatny uśmieszek, że Gareth Bale już po prostu tak apatycznie podchodzi do swoich obowiązków w Realu Madryt, że no bardziej się już chyba nie da być niezainteresowanym. Co ciekawe, Brahim Diaz pokazał się z dobrej strony. Ja już myślałem, że ten piłkarz jest całkowicie skreślony w Realu i że raczej przyszłości nie będzie miał, a tu się okazuje, że w coś jeszcze jest w stanie się wbić. No i ostatnia informacja, zostawimy kolejne spotkania Premier League, skupimy się tylko jeszcze na wątku Manchester United i spotkaniu z Burnley.
Słabiutko, słabiutko. Kibice United wiedzą, że ten mecz powinien zupełnie inaczej wyglądać. United mogło, bo mogło wygrywać, mogło prowadzić, a skończyło się na bramce niezawodnego Chrisa Wooda z piszczela. Tam Harry Maguire troszeczkę odskoczył, za bardzo się zdystansował od strzelca wyborowego w drużynie Seana Dyche'a. Dodatkowo jeszcze pewnego rodzaju naganna postawa zawodników związanych z blokiem defensywnym wiąże się również z Dawidem De Geą. To umiejscowienie przy bramce Jaya Rodrigueza nie było fortunne, co zresztą wypominali kibice, no i różni ludzie powiązani z Manchesterem United, kibice, no to się bezpośrednio wiąże z tym, co powiedziałem później, na mediach społecznościowych, w mediach społecznościowych, więc już nie będę ruszał tego wątku. Dawid De Gea rzeczywiście mógł lepiej się tutaj zachować, ale bomba Jaya Rodrigueza bardzo, ale to bardzo przyzwoita. Wielkie brawa dla Jaya, zawsze byłem fanem jego talentu i pozostawałem pomimo różnych urazów. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek na kanale Piłkarzyki. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zadajcie je w komentarzach. Ja za uwagę w dzisiejszym materiale bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się już jutro z kolejnym odcinkiem. Trzymajcie się. Cześć!